Zapnijcie pasy. Zabieram was w podróż do najdziwniejszych miejsc we wszechświecie. Będziecie mieli okazję zobaczyć tajemnicze zjawiska, które widzieli tylko nieliczni. Astronomowie odkryli niedawno, że supermasywna czarna dziura, która znajduje się w centrum naszej rodzimej galaktyki, Drogi Mlecznej, może przeciekać. Dlaczego jest to tak istotna informacja? Może to oznaczać, że ten obiekt astronomiczny, tak zwany Sagittarius A-star, którego masa wynosi cztery miliony sto tysięcy razy więcej niż masa Słońca, nie jest wcale uśpionym olbrzymem, jak początkowo zakładano. Niewykluczone, że wciąż jest aktywny, a wyciek, który zaobserwowali naukowcy, może być czkawką, powstałą na skutek połykania przez niego obłoków gazów. Ja też jestem z tego znany. W trakcie badań zespół astronomów posługiwał się teleskopem Hubble'a. To dzięki niemu zauważyli przypominający palnik jet. Wbijał się on w chmury wodoru w centrum naszej galaktyki. Wygląda to tak, jakby wypuklał on gazy, niczym szlauch skierowany w kopiec piasku. Zjawisko to często występuje w obrębie innych czarnych dziur, które przyciągają materię swoją potężną siłą grawitacyjną. Część tej materii zostaje wciągnięta do środka. Niewielka jej ilość zostaje jednak wymieciona na zewnątrz przez silne pola magnetyczne. Badania dowiodły, że gdy olbrzymia chmura gazów za bardzo zbliży się do naszej supermasywnej czarnej dziury, zostaje przez nią pochłonięta i wówczas dziura beka małymi strumieniami materii. Bańki zaobserwowane przez teleskop Fermiego mogły powstać w wyniku takich beknięć, które miały miejsce dwa do czterech milionów lat temu. Ostatnio naukowcy odkryli jednak kolejną, olbrzymią, jarzącą się bańkę gorącego gazu. Zbiegła się ona z dżetem wypływającym z czarnej dziury na dystansie co najmniej trzydziestu pięciu lat świetlnych. Astronomowie podejrzewają, że mógł on wniknąć w tę gazową bańkę i ją nadmuchać. A teraz odwiedźmy inne zachwycające miejsca we wszechświecie. Tylko ostrzegam, niektóre z nich są strasznie niebezpieczne. Na przykład ta wirująca gwiazda neutronowa zwana pulsarem Czarnej Wdowy. Podobnie jak jej pajęcza imienniczka, ona również pożera swojego partnera, brązowego karła o niewielkiej masie. Im więcej materii pochłania pulsar, tym wolniej się obraca. Energia, którą w trakcie wytraca neutronowa gwiazda, powoduje, że jej gwiazda towarzysząca maleje. Nuklearny makaron, o ile istnieje, to najmocniejsza materia w całym wszechświecie. Ta powstała z resztek wygasłych gwiazd substancja zostaje ściśnięta w przypominającą spaghetti plątaninę materii. Może zostać rozerwana tylko, jeśli oddziałuje na nią ciśnienie dziesięć miliardów razy większe niż to potrzebne do skruszenia stali.
A może chcecie się przejechać na planetę, na której padają szklane deszcze? Ja podziękuję. Ta jaskrawo-niebieska egzoplaneta wygląda na spokojny i poniekąd znajomy świat. Przypomina trochę Ziemię, prawda? Ta piękna powłoka skrywa jednak przerażającą naturę planety. Na jej powierzchni wieją wiatry z prędkością około ośmiu tysięcy siedmiuset kilometrów na godzinę, a to siedem razy szybciej niż wynosi prędkość światła. Ale to i tak nie jest jeszcze najgorsze. W tym piekielnie gorącym świecie z nieba pada szkło i to w poprzek. Słoneczne tsunami to występujące na Słońcu zjawiska zwane terminatorami. Mają one miejsce na równiku gwiazdy. Źródłem tych olbrzymich bliźniaczych fal plazmy są najprawdopodobniej potężne zderzenia pól magnetycznych. Słoneczne tsunami pędzą przez powierzchnię gwiazdy z prędkością trzystu metrów na sekundę. Zjawisko może trwać tygodniami i występuje mniej więcej co dziesięć lat. Spójrzcie teraz na to ciało niebieskie. Ma ono nawet swój przydomek, to tak zwany elektryczny Hyperion. Ten naturalny satelita Saturna to jeden z najdziwniejszych księżyców w Układzie Słonecznym i nie chodzi tu tylko o jego wygląd. Ta przypominająca pumeks usiana niezliczonymi kraterami skała jest naładowana ładunkami elektrostatycznymi, które odpływają w przestrzeń kosmiczną. A spójrzcie na to, samotna planeta z zorzą. Tego typu obiekty odseparowały się od swoich macierzystych gwiazd i dryfują samotnie poprzez galaktyki. Ale jedna z nich różni się od pozostałych. Znajduje się dwieście lat świetlnych od Ziemi. To obiekt o rozmiarze planety, którego pole magnetyczne jest dwieście razy większe niż pole magnetyczne Jowisza. Jest ono tak silne, że tworzy jarzące się zorze w atmosferze planety. Trzymajcie się z dala od czarnych dziur. Chyba nie muszę wam tego mówić. To jedne z najniebezpieczniejszych obiektów we wszechświecie. A co z miniaturowymi czarnymi dziurami? W przeciwieństwie do swoich ogromnych sióstr, hipotetyczne miniaturowe czarne dziury mogą być naprawdę maleńkie, nie większe niż atom. Mimo to jeden taki mikroskopijny obiekt może mieć masę tysiąca samochodów. Jedna teoria głosi, że mnóstwo takich maleńkich czarnych dziur mogło powstać tuż po wielkim wybuchu i na początku formowania się wszechświata. Część naukowców twierdzi nawet, że przez naszą planetę każdego dnia przechodzi kilka takich małych dziur. Uuu, założę się, że spodoba wam się nasz kolejny przystanek. Oto płonąca lodowa planeta. Odległa egzoplaneta o rozmiarze Neptuna, Gliese czterysta trzydzieści sześć b, to istny paradoks. Jest ona zbudowana z piekielnie gorącego lodu. Przemieszcza się po orbicie czerwonego karła Gliese czterysta trzydzieści sześć, a jedno okrążenie zajmuje jej zaledwie dwa dni. Oznacza to, że znajduje się bardzo blisko swojej macierzystej gwiazdy i właśnie z tego powodu temperatura na planecie rzadko spada poniżej czterystu dwudziestu siedmiu stopni. Najdziwniejsze jest jednak to, że znajdują się tam ogromne pokłady wodnego lodu, zwanego lodem X, który pomimo wysokich temperatur pozostaje w stałym stanie skupienia.
A teraz coś dla miłośników biżuterii. Diamentowa planeta. Około czterech tysięcy lat świetlnych od Ziemi znajduje się obiekt, który wydaje się jednym wielkim diamentem. To najgęstsza ze wszystkich odkrytych do tej pory planet. Jest zbudowana głównie z węgla. Jest tak gęsta, że astronomowie przypuszczają, że węgiel występuje tam w krystalicznej formie. A to może oznaczać, że przynajmniej jakaś część tej planety jest diamentem. Księżyce krążące wokół innych księżyców mogą istnieć, ale nie muszą. Astronomowie wciąż nie doszli do porozumienia w tej kwestii. Planety krążą wokół gwiazd, a księżyce wokół planet. A zatem dlaczego nie mogłyby istnieć księżyce księżyców lub tak zwane subsatelity? Zdaniem naukowców wcale nie jest to wykluczone. Macierzysty księżyc musiałby jednak być odpowiednio masywny, a subsatelita mały. A poza tym pomiędzy nimi musiałaby występować duża odległość. A teraz zabiorę was do galaktyki, która jest niczym żywa skamielina. Tak zwana D G S A T jeden ma wielkość Drogi Mlecznej, ale jest praktycznie niewidzialna, ponieważ jej gwiazdy są bardzo rozproszone. Wyjątkowości dodaje jej fakt, że w przeciwieństwie do innych galaktyk tego rodzaju jest ona osamotniona. Tego typu obiekty zwykle łączą się w gromady. Oznacza to, że D G S A T jeden powstała w innej erze, prawdopodobnie miliard lat po Wielkim Wybuchu. Jeśli to prawda, to jest ona prawdziwą, żywą skamieliną. Kolejnego zjawiska, które dla was mam, nie będziecie w stanie zobaczyć. Wszystko dlatego, że ludzkie oko nie widzi promieniowania podczerwonego. Zjawisko, o którym mowa, to strumień podczerwieni z kosmosu. Gwiazdy neutronowe to wyjątkowo gęste, zapadnięte jądra olbrzymich gwiazd. Zazwyczaj emitują promieniowanie rentgenowskie lub fale radiowe, ale w dwa tysiące osiemnastym roku astronomowie odkryli dziwny strumień światła podczerwonego. Okazało się, że wydobywa się on z gwiazdy neutronowej oddalonej o osiemset lat świetlnych od naszej planety. Sygnał ten został prawdopodobnie nadany przez dysk pyłu otaczający gwiazdę. Tej teorii wciąż jednak nie udowodniono. Za orbitą Neptuna leży tajemniczy pas Kuipera, w którym znajdują się masywne lodowe obiekty. Najciekawsze jest to, że naukowcy nie potrafią wyjaśnić sposobu poruszania się tej kosmicznej formacji. Jedyna ich teoria zakłada, że Neptun może ukrywać
Droga Mleczna stanowi jedną z największych zagadek w kosmosie. Trudno nawet oszacować jej wielkość. Jedną z głównych przyczyn jest fakt, że w niej mieszkamy. Można to porównać do chodzenia po sklepie. Każdy wie, że jest duży, ale jego prawdziwe rozmiary da się zobaczyć dopiero z lotu ptaka. Nasza galaktyka składa się z miliardów odległych gwiazd, które z powierzchni Ziemi wyglądają jak małe światełka. Ktoś powie, że wystarczy zmierzyć odległości między nimi i już mamy odpowiedź. Cóż, nie do końca. Chyba nie wspomniałem o mętnych obłokach przysłaniających widok.
Niektórzy uczeni byli tak uparci, że stworzyli symulacje komputerowe, które odtworzyły formowanie się i ewolucję galaktyk. Naszą otacza obszar znany jako halo. Astronomowie chcieli zobaczyć, czy Droga Mleczna ma jakieś widoczne granice. Odkryli, że od swego centrum aż na rubieże rozciąga się na ponad pięćdziesiąt tysięcy lat świetlnych. A zatem jej średnica przekracza odległość stu tysięcy lat świetlnych. Problem polega jednak na tym, że halo zwykle nie ma jednolitej granicy, ponieważ zwyczajnie ciemnieje. To jak skierować latarkę w pogrążone w mroku miejsce i sprawdzić, gdzie kończy się jej światło. W dwa tysiące trzynastym roku teleskop Hubble'a zrobił zdjęcie obiektu oddalonego o dwadzieścia pięć milionów lat świetlnych. Okazało się, że to spiralna galaktyka, której później nadano nazwę E S O trzysta siedemdziesiąt trzy osiem. W jej sąsiedztwie znajdowało się co najmniej siedem innych galaktyk. Co ciekawe, ta konkretna jest cienka jak naleśnik. Bardzo lśniący naleśnik. Teleskop zrobił zdjęcie również innej gromady galaktyk oddalonej od nas o sześćdziesiąt pięć milionów lat świetlnych. Określa się ją mianem I C trzysta trzydzieści pięć. To kolejny zjawiskowy i połyskujący naleśnik, dryfujący w bezkresie kosmosu. Zdjęcia wykonane teleskopem nie należą jednak do najwierniejszych. Trudno bowiem powiedzieć, na co dokładnie patrzymy. Dyski galaktyczne są skąpane w ogromie obłoków pyłu, które mogą rozciągać się na setki lat świetlnych. Znajdują się one głównie w pobliżu centrów galaktyk i są niewidoczne w regularnym świetle. Można je jednak odkryć przy użyciu niebieskiego filtra. W każdym razie galaktyka I C trzysta trzydzieści pięć jest owalnym dyskiem otoczonym gigantycznymi obłokami pyłu i gazu. Oznacza to, że nieustannie powstają w niej gwiazdy, jednak nie wszystkie galaktyki je tworzą. Galaktyka formuje się z ogromnej kuli powolnie obracającego się gazu, który stopniowo się w siebie zapada. W miarę nabierania prędkości obrotu przybiera kształt naleśnika. To jak wirujące, podrzucone w powietrze ciasto pizzy, które wcześniej ugnietliśmy w kulę. Składniki są gwiazdami, a sos obłokami pyłu i gazu. Hej, też robicie się głodni? Niektóre galaktyki mogą utracić swój pył i gaz, gdy staną się częścią gromady galaktyk. Potem wszystkie te mini obiekty orbitują wokół wspólnego środka masy, oddzielone gazami. Przemykający przez nie dysk galaktyczny może zdmuchnąć pył i gaz powstałym ciśnieniem. Z daleka wszystko to wygląda jak płyta D V D, którą za moment włożymy do odtwarzacza, ale gdybyśmy przebyli miliony lat świetlnych i przyjrzeli się temu zjawisku z bliska, zobaczylibyśmy przyćmiony dysk pełny gwiazd. Nie bylibyśmy nawet w stanie stwierdzić, czy znajdujemy się w jego wnętrzu. Ponadto w centrum galaktyki ujrzelibyśmy jasną plamę pyłu pozostawioną przez czerwone olbrzymy. Są to masywne i oślepiające wręcz gwiazdy, na powierzchni których panują niskie temperatury.
Wykonane zdjęcia galaktyk nie oddają ich prawdziwych barw. Widoczne na nich odcienie są wynikiem pracy aparatów. Gdyby nie to, odnotowalibyśmy jedynie niewyraźne obrazy pełne ziarna. W rzeczywistości nie znamy kolorów odległych galaktyk. Wiemy, że nasza jest pełna gazu, więc nie musimy się martwić, że w najbliższej przyszłości wygaśnie. W zasadzie Droga Mleczna wciąż produkuje nowe gwiazdy, około siedmiu w ciągu roku. Ale niektóre galaktyki kończą swój żywot właśnie dlatego, że proces ten ustaje. Specjaliści określają go mianem duszenia. Galaktyki nie mają już wtedy gazu niezbędnego do produkcji gwiazd. Pył i gaz to nie jedyne elementy znajdujące się w galaktykach. Niczym magicy wyciągający z kapeluszy króliki, kwiaty i inne rzeczy, skrywają one wiele niespodzianek. Jak chociażby planety, kule materii obracające się wokół własnych osi oraz obiegające swoje gwiazdy macierzyste. Właściwie planety nie są ani idealnie okrągłe, ani tym bardziej płaskie, jak galaktyki spiralne. Wpływa na to przede wszystkim grawitacja. Jest ona tak silna, że planeta przyciąga do swojego środka wszystko, co ją otacza, w konsekwencji przybierając kształt kuli. Podczas trwania tego procesu wszystkie krawędzie i inne wystające punkty ulegają wygładzeniu. Mniejsze ciała niebieskie są znacznie mniej okrągłe, na przykład komety, które nie zawsze mają gładką powierzchnię. Ze względu na swój niewielki rozmiar, ich krawędzie są nierówne i spiczaste. Mając na uwadze gabaryty Ziemi, można bezpiecznie założyć, że jej grawitacja jest znacznie silniejsza niż ta Księżyca czy innego, mniejszego od niej ciała niebieskiego. Dodajmy do tego rotację, w wyniku której powstało charakterystyczne wybrzuszenie na równiku. Za sprawą konfliktu między grawitacją ciągnącą wszystkie obiekty w dół, a obrotem planety, Ziemia nie może być idealną kulą. A jakby tego było mało, nasza planeta jest przechylona, czemu zawdzięczamy cztery pory roku. Nachylenie mogło być wynikiem dawnej kolizji Ziemi z protoplanetą, ciałem niebieskim ewoluującym w planetę w początkowej fazie rozwoju układu planetarnego. Wenus jest wyjątkowa, ponieważ obraca się w kierunku przeciwnym niż pozostałe planety Układu Słonecznego. Gdybyśmy stali na jej powierzchni, a jest to najgorętsza planeta w naszym systemie, wschód Słońca podziwialibyśmy na zachodzie, a zachód na wschodzie. Musielibyśmy jednak trochę poczekać na jedno i drugie, ponieważ jeden dzień na Wenus trwa dwieście czterdzieści dni ziemskich. Uczeni przez wiele lat sądzili, że za tak długie dni odpowiada silna grawitacja Słońca. Jedna z najnowszych teorii mówi jednak, że dawniej Wenus obracała się wokół własnej osi, tak samo jak pozostałe planety, ale w pewnym momencie zwyczajnie odwróciła ją o sto osiemdziesiąt stopni. Nie oznacza to jednak, że tak po prostu zatrzymała się w połowie obrotu i ponowiła go w przeciwnym kierunku. Według jednej z hipotez mogło to być wynikiem kolizji z większą kometą, ale mało który naukowiec się z nią zgadza.
Gdyby przyglądać się Księżycowi odpowiednio długo, zauważymy, że każdej nocy jest do nas zwrócony tą samą stroną. Dlaczego? Otóż nasz satelita też się obraca, tyle że o wiele wolniej. Na wykonanie pełnego obrotu wokół własnej osi potrzebuje dwudziestu siedmiu dni ziemskich. Ponadto rotuje z tą samą prędkością, co obiega Ziemię. Strona, którą widzimy co wieczór, nazywa się bliższą stroną Księżyca. Z kolei ta zasłonięta, jak łatwo się domyślić, dalszą, zyskała nawet przydomek ciemna strona Księżyca. Oś obrotu Urana jest przechylona o niecałe dziewięćdziesiąt osiem stopni względem równika, co w zasadzie oznacza, że planeta leży na boku. Naukowcy długo uważali, że najprawdopodobniej jest to wynik zderzenia z większym ciałem niebieskim przemykającym przez Układ Słoneczny. Jest jednak pewien problem z tą teorią. Księżyce Urana są pokryte lodem. Kolizja, która miałaby zaowocować przechyleniem całej planety, musiałaby dodatkowo zaburzyć zarówno ruch, jak i położenie jej księżyców, a te wyglądają na względnie nienaruszone. Co więcej, pokrywający je lód również jest nietknięty. Wszelkie większe zmiany zachodzące na Uranie musiałyby wytworzyć potężne pokłady energii, które stopiłyby lód księżyców. Inną przyczyną nietypowego położenia Urana mogą być jego pierścienie. Owszem, ma pierścienie tak jak Saturn, tylko że są znacznie cieńsze i mniej widoczne. Te Saturna w większości składają się z miliardów odłamków lodu i skał dryfujących po jego orbicie. Niektóre cząsteczki mają rozmiar ziarenek piasku, podczas gdy inne są wielkości domów. Nieźle. Te fragmenty to też pozostałości komet, asteroid i księżyców rozerwanych przez grawitację Saturna. Patrząc na planetę z daleka, zobaczymy jedynie kolorowe paski składające się z tysięcy mniejszych pasm. W rzeczywistości jednak warstw pierścieni jest raptem osiem. Niewykluczone, że cztery i pół miliarda lat temu pierścienie Urana były tak samo zjawiskowe jak te większego brata. Równowaga między grawitacją Saturna a jego pierścieniami może bezpośrednio wpływać na jego pionowe ułożenie. Gdyby Uran miał takie same pierścienie, mogłyby one zapobiec jego przechyleniu się. Możemy więc założyć, że rozwiązaniem problemu byłoby ponowne pojawienie się pierścieni, które pomogłyby utrzymać planetę w pionie. Ale czy tego potrzebujemy? Akceptujemy przecież Urana takim, jaki jest. Betelgeza, czerwony nadolbrzym. Ta kula wrzącej plazmy jest jedną z największych gwiazd w naszej galaktyce i jedną z najjaśniejszych. Do tego jest około pięciuset razy większa od Słońca. Co więcej, to ciało niebieskie pulsuje. Na zmianę powiększa się i zmniejsza. W szczytowym momencie osiąga wielkość blisko osiemset razy większą niż jego przeciętne gabaryty. Gdyby Betelgeza była wiadrem, zmieściłoby się w nim około trzystu milionów słońc, mimo że jej masa jest tylko siedemnaście razy większa od naszej gwiazdy.
A tutaj, oddalona o około pięćset lat świetlnych, Ziemia. Odpalamy nasz statek kosmiczny podróżujący z prędkością większą niż światło i ruszamy w podróż do Betelgezy. Po paru sekundach mamy już za sobą trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów i zbliżamy się do Księżyca. To tyle co dziewięć i pół okrążeń Ziemi. Tradycyjny statek kosmiczny z napędem rakietowym potrzebowałby trzech dni, aby tu dotrzeć. Znajdujemy się w pobliżu Marsa. Lot na czerwoną planetę trwa zazwyczaj około siedmiu miesięcy. Obecnie pracuje tu kilka łazików, a także pierwszy w historii latający dron Ingenuity. Powierzchnia Marsa jest trzy razy mniejsza niż powierzchnia Ziemi. Planeta jest również dziesięć razy lżejsza. Ludzie mają nadzieję, że wkrótce powstanie tu nasza kolonia. Zaraz po minięciu Marsa trzeba nieźle lawirować i robić uniki przed przelatującymi skałami. To pas asteroid. Składają się na niego odłamki skalne i inne kosmiczne obiekty o przeróżnych gabarytach i kształtach. Największy nosi nazwę Ceres. Jego powierzchnia jest nieco większa od powierzchni Argentyny, a masa stanowi około jednego procenta masy księżycowej. Łącznie masa całego pasa asteroid jest dwadzieścia pięć razy mniejsza od masy Księżyca. Następnie mijamy dwa gazowe olbrzymy, Jowisza i Saturna. Są to największe planety w Układzie Słonecznym. Są też najcięższe, choć nie mają stałej powierzchni. Dalej Uran i Neptun. Te dwie planety nazywane są lodowymi olbrzymami, a na samym krańcu Układu Słonecznego widzimy Plutona. Kiedyś był uważany za pełnoprawną planetę, ale teraz wykreślono go z listy. Na tym etapie jesteśmy siedem miliardów kilometrów od domu. Sonda kosmiczna New Horizons potrzebowała około dziewięciu lat, aby tu dotrzeć. Trzymajcie się, przyspieszamy. Przechodzimy przez pas Kuipera. Składa się na niego wiele asteroid i lodowych bloków. Są to jedne z najstarszych materiałów budulcowych w naszym Układzie Słonecznym. Miliardy lat temu cały nasz świat wyglądał jak wielka chmura takich asteroid. Podróżujemy dalej przez mroczne odmęty kosmosu i docieramy do krawędzi Układu Słonecznego, heliosfery. Do tej pory poruszaliśmy się wraz ze słonecznym wiatrem. Teraz jednak zaczyna on zwalniać i zderza się z wiatrem międzygwiezdnym. Temperatura rośnie. To zjawisko nosi nazwę szoku końcowego. Sonda kosmiczna Voyager jeden dotarła do tego punktu w grudniu dwa tysiące czwartego roku. Jesteśmy w obszarze, gdzie kończy się heliosfera, a zaczyna przestrzeń międzygwiezdna. To miejsce nazywamy heliopauzą. W dwa tysiące dwunastym roku Voyager przekroczył tę granicę i stał się pierwszym w historii obiektem stworzonym przez człowieka w przestrzeni międzygwiezdnej. Ale wiadomość z Voyagera informująca o tym wydarzeniu dotarła na Ziemię prawie rok później z powodu ogromnej odległości. Voyager jeden potrzebował trzydziestu pięciu lat, aby przebyć całą tę drogę.
Oto i jest sonda długości samochodu osobowego i wadze dwóch motocykli. Na jej kadłubie można dostrzec złotą tabliczkę. To przesłanie od ludzi dla potencjalnych cywilizacji gdzieś tam w kosmosie. Zawiera zdjęcia ziemskich krajobrazów, nagrania ludzkiej mowy i nasze D N A. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Voyager ma już czterdzieści trzy lata na liczniku. Sonda przebyła w tym czasie dwadzieścia dwa i pół miliarda kilometrów. To tyle, co sto pięćdziesiąt dwie odległości z Ziemi do Słońca i wciąż pokonuje swoją drogę z kosmiczną prędkością sześćdziesięciu jeden tysięcy kilometrów na godzinę. Teraz zbliżamy się do gwiazdy najbliższej naszemu Układowi Słonecznemu. To Proxima Centauri. Jesteśmy tak daleko od naszej rodzimej planety, że nawet światło potrzebuje więcej niż cztery lata, aby pokonać tę odległość. Gdybyśmy podróżowali tradycyjną rakietą, podróż zajęłaby nam siedemdziesiąt trzy tysiące lat. Dlaczego chcieliśmy tu dotrzeć? Powodem jest podobna do Ziemi planeta o nazwie Proxima Centauri b, o dziesięć procent większa od Ziemi i nieco od niej cięższa. Leży w strefie zamieszkiwalnej swojej rodzimej gwiazdy. To znaczy, że może tu istnieć woda w stanie ciekłym, a tym samym jakieś formy życia. Jednak gwiazda od czasu do czasu emituje rozbłyski. Niedawno jej jasność wzrosła prawie tysiąckrotnie. W tym czasie doszło do emisji takiego promieniowania, że nawet jeśli na planecie istniały jakieś żywe stworzenia, prawdopodobnie nie miałyby szans na przetrwanie. Znajdujemy się teraz ponad osiem lat świetlnych od Ziemi. Najjaśniejszą gwiazdą na naszym nocnym niebie jest Syriusz. Jest tak jasny, że można go dostrzec nawet za dnia. Przy czym w rzeczywistości są to dwie gwiazdy, Syriusz A i B. Orbitują one wokół wspólnego ośrodka ciężkości. Gwiazdy te poruszają się w kierunku naszego Układu Słonecznego z prędkością prawie ośmiu kilometrów na sekundę. To tyle, ile osiąga najszybszy samochód na Ziemi. Pora wcisnąć hamulec. Dotarliśmy właśnie do potencjalnie nadającej się do zamieszkania planety, oddalonej od Ziemi o bagatela trzydzieści dziewięć lat świetlnych. To Trappist jeden D. Jej gwiazda to biały karzeł, czyli zimna gwiazda dziesięciokrotnie mniejsza i lżejsza od Słońca. Wokół niej orbituje siedem planet. Ale to Trappist jeden D najbardziej przypomina Ziemię, przy czym jest od naszej planety o trzydzieści procent mniejsza i trzy razy lżejsza. Ma natomiast skalistą powierzchnię i przyjemną temperaturę dziewięciu stopni Celsjusza, czyli komfortowe warunki do chodzenia w lekkiej kurtce. Niewykluczone, że istnieje tu atmosfera, są góry, morza i oceany, co oznacza, że ta planeta może nadawać się do zbudowania ludzkiej kolonii. Szkopuł w tym, że dotarcie tutaj przy użyciu tradycyjnych rakiet zajęłoby około sześciuset siedemdziesięciu siedmiu tysięcy lat.
A oto nasz główny cel, Betelgeza. Podróż na nią z Ziemi współczesnym statkiem kosmicznym zajęłaby prawie osiem i siedem dziesiątych miliona lat. Gwiazda jest tak duża, że nasz statek wygląda przy niej jak ziarenko piasku na bezkresnej plaży. Musimy cofnąć się w czasie, by dowiedzieć się, co spotkało tę gwiazdę. Najpierw znajdowała się tu piękna mgławica, czyli chmura różnokolorowego kosmicznego pyłu i gruzu, która zaczęła się później kurczyć pod własnym ciężarem. W jądrze mgławicy rozpoczęła się reakcja jądrowa i bum! Narodziła się gwiazda. Z początku Betelgeza była masywna i gorąca, ale nie rozrastała się, pozostawała stabilna. Zajrzyjmy teraz do jej serca. Reakcje jądrowe zachodzące w jądrze gwiazdy wytwarzają potężną ilość ciepła i energii. Ta energia generuje siłę, która naciska na ściany gwiazdy od wewnątrz i powoduje jej rozszerzanie się. Jednocześnie jednak to bardzo ciężkie ciało niebieskie, co oznacza, że grawitacja naciska na nie z zewnątrz. Jeśli te dwie siły są zrównoważone, gwiazda pozostaje stabilna. Z czasem jednak zaczyna brakować jej paliwa, helu i wodoru. Wtedy do reakcji jądrowej włączają się cięższe pierwiastki znajdujące się w jądrze. Podczas spalania uwalniają więcej energii i ciepła niż może zrównoważyć siła grawitacji. Gwiazda zaczyna się rozszerzać i to właśnie dzieje się teraz z Betelgezą. Jest już tak duża, że gdyby umieścić ją w centrum naszego Układu Słonecznego, jej krawędź dotykałaby pasa asteroid pomiędzy Marsem a Jowiszem. Betelgeza będzie się rozszerzać aż do całkowitego wyczerpania paliwa. Wtedy górę weźmie grawitacja. Gwiazda zmniejszy swoje rozmiary, a potem nastąpi ogromna eksplozja. Wybuch supernowej będzie tak oślepiający, że Betelgeza rozbłyśnie jaśniej niż księżyc na nocnym niebie. Na szczęście Ziemia znajduje się zbyt daleko, by eksplozja mogła w jakikolwiek sposób zaszkodzić ludziom. Silny strumień materii wyrzucony w jej wyniku dotrze do Układu Słonecznego dopiero za sześć milionów lat. Przy czym wiatr słoneczny zatrzyma ten strumień, więc nic nam nie grozi. Betelgeza może wybuchnąć w każdej chwili w ciągu najbliższych dziesięciu tysięcy lat. Z drugiej strony niektórzy naukowcy twierdzą, że nie nastąpi to w ciągu następnych stu tysiącleci. Wróćmy do momentu przed wybuchem Betelgezy. Może bowiem dojść do innego, ciekawszego scenariusza. Grawitacja zacznie ściskać masywne jądro gwiazdy z taką siłą, że w jego miejscu powstanie czarna dziura. Czarne dziury to najcięższe obiekty we wszechświecie, mają niesamowitą siłę przyciągania. Nawet światło nie jest w stanie uciec z takiej grawitacyjnej pułapki. Czarna dziura Betelgezy zacznie karmić się kosmicznym pyłem i tym, co pozostało z gwiazdy. Wszystkie te szczątki i światło z innych gwiazd zostaną zamrożone w pobliżu horyzontu zdarzeń rosnącej czarnej dziury. Po raz pierwszy w historii będziemy mogli obserwować narodziny takiego tajemniczego obiektu. Jednak w rzeczywistości Betelgeza jest zbyt jasna, aby zmienić się w czarną dziurę. Najprawdopodobniej po wybuchu przekształci się w białego karła, który będzie stopniowo zanikał, aż stanie się zupełnie niewidoczny.